Pani Małgorzato, czy spodziewała się Pani, że zostanie laureatką plebiscytu Chojniczanin Roku?
Nie, nie spodziewałam się.
Gratulujemy wyróżnienia.
Każde wyróżnienie jest miłe, myślę. Jest to docenienie może mojej pracy, może mojej postawy. Każde zauważenie i przez innych ludzi myślę, że jest wartościowym. Nie hołduję to próżności, ale docenienie tego, co się robi na co dzień.
Z jakimi reakcjami otoczenia spotkała się Pani?
Nikomu o tym nie mówiłam. <laughs>
Jakie plany na bieżący rok ma Chojniczanin Roku?
Chojniczanka. <laughs> Brzmi to jak nasza drużyna, ale chyba Chojniczanka. To znaczy, no, naszym priorytetem Towarzystwa Przyjaciół Hospicjum jest budowa hospicjum stacjonarnego. W tej chwili zakończyliśmy koncepcję taką pełną i jesteśmy w trakcie przygotowywania projektu. Zburzenie tego budynku, który jest w tej chwili przy ulicy Strzeleckiej, a potem rozpoczęcie budowy. No to jest priorytet, bo no, niestety jest to bardzo potrzebne.
Życzymy Pani, żeby ten rok był bardzo owocny.
Tak, no, życzenia przyjmuję i wszystkich zachęcam do włączenia się pracy do tego dzieła wielkiego, które będzie służyło wszystkim chojniczanom i ludziom, którzy mieszkają w okolicach.